Nie brak w polskojęzycznym internecie komentarzy bardzo krytycznych pod kątem pojazdów z napędem elektrycznym, że przecież Polacy co drugi tydzień jeżdżą od strzała, bez zatrzymania, do Chorwacji na wakacje, więc nie mieliby czasu na doładowanie na trasie, że ładowanie pod domem trwa długo, że pojemność akumulatora w zimie mocno spada, że samochód marnuje mnóstwo prądu na podgrzanie akumulatora, że ogrzewanie wnętrza też kosztuje mnóstwo energii. Jak doskonale wiemy, najlepsza propaganda łączy w sobie informacje prawdziwe. Rzeczywiście, samochód elektryczny ładuje się długo, z nieprawdziwymi, zmyślonymi, zmanipulowanymi albo rozdmuchanymi. A wiadomo, komu zależy na tym, by Polska i reszta Europy dalej kupowała możliwie dużo ropy naftowej, żeby transformacja energetyczna w transporcie trwała jak najdłużej. Tymczasem doświadczenia użytkowników samochodów elektrycznych pokazują, że zimą mają one sporo zalet. Lepsza przyczepność i kontrola trakcji w samochodach elektrycznych. Jedną z często wymienianych zalet jest szybsza reakcja silnika elektrycznego na poślizg, co poprawia bezpieczeństwo na śliskich drogach. Jak wspomniał na x.com, dawny Twitter, użytkownik @demografia.pl w EV korekta poślizgu następuje znacznie szybciej.
Dzięki szybszej reakcji silnika elektrycznego, reakcja na poślizg następuje zazwyczaj w przedziale od 10 do 50 milisekund. Sterownik silnika po prostu zmniejsza natężenie prądu, co natychmiastowo redukuje moment obrotowy na kołach. W przypadku silnika spalinowego czas reakcji jest wielokrotnie dłuższy. Redukcja mocy wymaga czasu. Komputer musi przymknąć przepustnicę, odciąć wtrysk lub użyć pompy ABS do zahamowania koła. Opóźnienie to wynosi często ponad 200 milisekund. W praktyce oznacza to, że pojazd elektryczny może skorygować poślizg, zanim kierowca w ogóle go poczuje, podczas gdy w aucie spalinowym często czuć wyraźne szarpnięcie lub dławienie silnika, gdy system wkracza do akcji.
Dodatkowo pojazdy elektryczne oferują tani i niezawodny napęd na cztery koła, AWD, co jest szczególnie przydatne w zimie. Zupełnie inaczej jest w przypadku starszych aut spalinowych, gdzie utrzymanie takiego napędu bywa kosztowne ze względu na dużą liczbę dodatkowych podzespołów. Nic więc dziwnego, że pojawiają się filmy, na których Tesla holuje pod górkę ciężarówkę. Zdalne podgrzewanie, gotowy komfort i ułatwione odśnieżanie, usuwanie lodu i szronu. Użytkownicy samochodów elektrycznych chwalą możliwość zdalnego uruchomienia samochodowej instalacji grzewczej, co pozwala samochód ogrzać zawczasu, aby użytkownik wsiadł do przyjemnego wnętrza. Ale tu nie tylko komfort jest korzyścią. Ogrzanie samochodu pozwala także na roztopienie zalegającego na szybie śniegu i lodu lub szronu. I oczywiście usunięcie grubej warstwy śniegu tą metodą potrwa sporo czasu i zużyje sporo energii, to wystarczy wspomóc się szczotką. Szczotka usunie śnieg z wierzchu, a najgorsza robota z usuwaniem lodu i śniegu przyklejonego do szyby będzie załatwiona przez automat.
Minus 7,5 stopnia. Zostawiam swojego elektryka pod domem, bo mi się nie chce odśnieżać podjazdu. Mam, ile tam, 49% baterii, 152 km zasięgu. W nocy ma być minus 13 stopni Celsjusza. No cześć, no słuchajcie, godzina 12:35, podchodzę sobie do samochodziku.
Co my tutaj mamy? No to jest oczywiście rozgrzane, nagrzane, ale cieplusio w środku. Szybek nie trzeba skrobać. Zobaczymy, jaki jest stan akumulatora. To 44% i 138 km zasięgu.
Użytkownicy sygnalizują, że nie wpływa to znacząco na zasięg pojazdu. Część samochodów spalinowych również posiada takie rozwiązanie. Rzecz w tym, że praca silnika spalinowego na postoju przy drodze publicznej przez czas dłuższy niż minuta jest zabroniona. A dodatkowo odpalenie silnika i pozostawienie go w celu nagrzania wnętrza nie pozostaje bez wpływu na jego żywotność. Silniki spalinowe zużywają się najbardziej, gdy nie są nagrzane, a nagrzewają się szybciej podczas jazdy, pracy pod obciążeniem. Miałem kiedyś fabryczne ogrzewanie postojowe w Toyocie Auris, ale do działania wymagało uruchomionego silnika, więc jego użyteczność w polskich warunkach była ograniczona. Ale fajnie przyspieszało nagrzewanie się silnika i pojazdu podczas jazdy. Utrzymanie ciepła na postoju i w korku. Zimą przydarzają się różne sytuacje awaryjne związane ze śniegiem, mrozem i korkami, jak ostatnio ogromny korek na trasie S7 spowodowany przez opady śniegu i ciężarówki, które zablokowały trasę. Sprowokowało to media do nagrania materiałów z podpowiedziami dla użytkowników, jak sobie z tym radzić. A przy tej okazji ja wystąpiłem w materiale w Panoramie TVP. W takich sytuacjach osoby przebywające w pojeździe chcą się dogrzewać i jest to zupełnie zrozumiałe. Rzecz w tym, że do ogrzewania potrzebne jest paliwo albo energia elektryczna w przypadku samochodu EV i w tym przypadku lepiej sprawdzają się samochody elektryczne, które tego prądu wymagają bardzo niedużo. W przypadku pojazdów spalinowych sporo paliwa idzie na podtrzymanie pracy silnika, a ciepło tracone jest przez układ wydechowy czy chłodnicę. Samochód z napędem i ogrzewaniem elektrycznym przekształca na ciepło 100% energii elektrycznej w przypadku prostych grzałek, albo nawet ponad od 200 do 250% energii w przypadku ogrzewania pompą ciepła. A czy tracą przy tym na zasięgu zimą? Owszem, trochę tracą, ale bez tragedii. Wielu użytkowników tych pojazdów i tak ładuje je sobie pod domem czy pod biurem, więc to dodatkowe zużycie energii do ogrzania samochodu przed powrotem spod pracy do domu jest prawie niezauważalne. Przy tym wszystkim samochody elektryczne można ładować w ujemnych cenach energii elektrycznej. Klienci dostawców energii oferujących taryfy dynamiczne w momencie nadmiaru energii elektrycznej zarabiają na tym, że czerpią energię i ładują swoje pojazdy albo odpalają klimatyzację w domu. Użytkownicy domowej fotowoltaiki też mogą wykorzystać w tej formie nadmiar energii wyprodukowanej w ich własnej instalacji.